Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale, gdzie próbuję pobić czas najszybszego kierowcy z kwalifikacji, tylko że tym razem dla różnorodności będę miał do pobicia dwa czasy. Wpierw Lewisa Hamiltona ze sprintu, minuta trzydzieści osiemset czterdzieści dziewięć, z kwalifikacji oczywiście do sprintu, no i z kwalifikacji do głównego wyścigu Oscara Piastriego, minuta trzydzieści sześćset czterdzieści jeden. I jeszcze dodatkowo dodaję sobie presję godziny czasu. Jest dokładnie jedenasta pięćdziesiąt u mnie i do dwunastej pięćdziesiąt mam pobić przynajmniej czas Lewisa Hamiltona, minuta trzydzieści osiemset czterdzieści dziewięć. Jeśli tego nie zrobię, no to nie zaliczę tego wyzwania, więc, e, tym razem presja jest większa, bo tydzień temu jak robiłem te, te wyzwanie z Lando Norrisem, no to tam mi zajęło dwie godziny, żeby pobić jego czas. No i tak, standardowo wyjeżdżam sobie na tor. Wpierw, e, żeby zapoznać się, e, po prostu z przyczepnością, bo obiekt oczywiście znam, ale żeby zobaczyć po prostu, jaka jest przyczepność, ile tracę na tych pierwszych okrążeniach do tego czasu i pamiętajcie, do dwunastej pięćdziesiąt muszę pobić te dwa czasy. Wyjeżdżamy z alei serwisowej, oczywiście link do toru oraz do bolidu znajdziecie w opisie tego materiału. Bardzo dobrze odwzorowany tor, mimo że nie jest laserowo skanowany, no to wygląda w miarę realistycznie. Bolid też oczywiście bardzo realistycznie wygląda, e, no ale to jest taka też beta wersja, ale bardzo dobrze zrobiona. Także wjeżdżamy się w obiekt, przejeżdżamy przez zakręt numer cztery i przed nami szybkie zakręty. Jest to naprawdę specyficzny tor, jeden z moich ulubionych. Bardzo, e, przyjemnie mi się po tym obiekcie jeździ. Posiada wiele takich różnych ciekawych zakrętów, e, szczególnie te długie, gdzie trzeba uważać z dodawaniem gazu. Trzeba być bardzo cierpliwym z tym gazem, bo one prowadzą właśnie, tutaj akurat ten prowadzi na długą prostą, ale tam w pierwszym sektorze no to musisz czekać, czekać, czekać. Naprawdę, tu jest dużo czekania na tym torze i to jest najdłuższa prosta ze wszystkich, e, prostych odcinków z całego kalendarza Formuły jeden. Kilometr dwieście bodajże ma ta prosta. Jest dłuższa niż w Baku, bo w Baku tam są jeszcze takie dwa łuki, które się pokonuje na pełnym gazie i one nie są zaliczane do prostych, do prostej. Dobra, kończymy okrążenie wyjazdowe. Rozpoczynamy pierwsze okrążenie pomiarowe. Na razie z baterią na balans, y, z M G U H na baterię, czyli takie po prostu bardzo, bardzo zapoznawcze, spokojne okrążenie pierwsze i zobaczymy, ile będziemy tracić. Tutaj duża podsterowność.
I kończymy pierwszy sektor. Mocne hamowanie do czwórki. Tutaj blisko oczywiście Apexa przejeżdżamy. No i teraz do prawej, bo szybkie zakręty przed nami w drugim sektorze. Ten na pełnym gazie oczywiście. Do drugiego trzeba już lekko przyhamować i trzymać się tutaj wewnętrznej i przygotować się na te dwa lewe. I tutaj też cierpliwie z gazem na wyjściu. Jest tarka na zewnętrznej, trzeba uważać, żeby za mocno na nią nie wyjechać. Kończymy drugi sektor i rozpoczynamy trzeci. Lewo, prawo, taka szykana i ten prawy długi wyciąga nas na tą najdłuższą prostą na tym torze. Opony C trzy. Ciekawe, czy one będą tutaj najszybsze. trzysta dwadzieścia, prawie trzysta trzydzieści na prostej, więc z tymi ustawieniami baterii to już w miarę szybko. Z tego co pamiętam, Hamilton miał trzysta trzydzieści sześć na prostej, że trzysta czterdzieści zrobię z maksymalną mocą silnika i baterii. Dobra, kończymy pierwsze okrążenie. Czasem minuta trzydzieści trzy pięćset. Nie wygląda to źle. Znacznie lepiej niż w Melbourne, gdzie traciłem pięć sekund bodajże na pierwszym okrążeniu, czy cztery sekundy. Tutaj tracę dwie i pół do czasu Hamiltona. Więc nieźle. Teraz drugie okrążenie. Teraz już postaram się trochę bardziej przycisnąć na tym kółku. No ale dwie, dwie i pół sekundy w przeciągu godziny myślę, że na spokojnie jestem w stanie znaleźć. Dobra, ale na tym drugim okrążeniu jakoś specjalnie się nie poprawiam. Tutaj za szeroko, już przód nie domagał. Dobra, kończymy drugi sektor. Lekka poprawa. Dwie dziesiąte na minusie. Czuć wielką podsterowność. Trzy i pół dychy. Hmm. No zobaczymy. Na razie wygląda to obiecująco. pięć minut, pięć minut dopiero minęło od rozpoczęcia sesji. Czuję, że jesteśmy w stanie to zrobić w miarę szybko. Cztery dychy na minusie. jeden trzydzieści trzy sto pięćdziesiąt sześć, czyli jeszcze dwie sekundy i trzy dziesiąte nam dokładnie brakuje do czasu Lewisa Hamiltona. I dwie sekundy i pięć dziesiątych, czyli dwie i pół sekundy do czasu Oscara Piastriego. Dobra, to będzie takie ostatnie okrążenie tymi ustawieniami.
Staram się teraz przycisnąć, skupić się. I potem wracamy do boksu i wprowadzimy pewne zmiany. Trzy dziesiąte na minusie, więc z okrążenia na okrążenie urywam tam po kilka dziesiątych. Oj, tutaj straciłem na prostej, za późno chyba włączyłem system D R S. Teraz będzie ważne hamowanie i za wcześnie zahamowałem. Ewidentnie za wcześnie zahamowałem do nawrotu. Muszę ogarnąć jeszcze punkt hamowania. I wyjeżdżamy na prostą. Będzie lekka poprawa, no ale mogło być znacznie lepiej. Tutaj już na spokojnie jeden trzydzieści dwa siedem byłoby do zrobienia. Dobra, wracamy do boksu. Wprowadzamy pierwsze zmiany, ale takie spokojne. Nie od razu tutaj max na kwalifikację, em, tylko na spokojnie. Zobaczymy, jak na C cztery poradzi sobie bolid. Z paliwem jeszcze tutaj nic nie ruszam. Zostajemy na tych trzydziestu litrach. E, I jedynie aero, kurczę, nie wiem, czy bym aero coś tutaj w ogóle ruszał. Jest trochę podsterownie, więc trochę sobie zniżę tylne, e, skrzydło. No i dobra, ale teraz zmieniamy tryb silnika baterii. Teraz już na okrążenie takie kwalifikacyjne. I potem dopiero podkręcimy jeszcze silnik na maksa i zobaczymy. Ale teraz już takie okrążenie z baterią na push podczas okrążenia pomiarowego. Nie na balans, tylko na push. Dobra, minęło dziesięć minut, jedenasta pięćdziesiąt dziewięć zaczęliśmy, jak była jedenasta pięćdziesiąt. Jest jeden trzydzieści trzy zero siedemdziesiąt trzy. Na razie jest ok. Ech, musiałem szybko przestawić kamerę i już mi trzy cztery minuty poszły z dymem. Jest dwunasta dwa. Że lecimy, muszę się sprężać. Dobra, okrążenie na push. Zobaczymy, jak na tych większych oponach teraz będzie. Bardzo szeroko. Lewis właśnie tak szeroko w sumie w tym pierwszym zakręcie jechał i tutaj się wynosił szeroko też. Jest dyszka na minusie. Nawrót, czwarty zakręt. Dalej tylko dyszka i teraz te szybkie zakręty. Trochę podsterowność złapała. Oj, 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 oj. Za szeroko. Ja na wyjściu, bo lepsza trakcja. Szybciej wyprostowałem bolid, ale na wejściu musiałem dużo prędkości zabrać, żeby wyrobić.
No nie wiem, te C cztery nie wydają się znacznie lepsze. Z tego co widzę, nie przegrzewają się. Czy już tam sto cztery, sto pięć stopni, ale jest na zielono. Tutaj zyskujemy na prostej. Teraz dobrze dohamowane do nawrotu, więc zysk sześćdziesiątych. I kończymy okrążenie z czasem minuta trzydzieści dwa pięćset dwadzieścia osiem, co zbliża nas do tego wymaganego czasu, ale jeszcze sekunda i siedemdziesiątych. Chociaż wiem, że tutaj jeszcze jest spory zapas nie tylko tempa, ale także, także coś w setupie. Ewidentnie, no tutaj jak zejdziemy z paliwem, to zyskamy z sześć siedemdziesiątych, to na stówę. I jeszcze muszę znaleźć kolejne siedemdziesiąte gdzieś na torze. Dobra, co do opon, to C cztery jest najmniejszą oponą tutaj podczas Grand Prix Chin, więc akurat dobrze tutaj wybrałem. C pięć już nie mogę używać, więc zostajemy na C cztery. No i teraz zaczynamy wysypywać te worki z piaskiem, zmniejszamy ilość paliwa do poziomu takiego kwalifikacyjnego na maksymalnie cztery kółka, siedem litrów, więc tutaj powinniśmy zyskać, dobra, nawet sześć litrów, czyli na trzy okrążenia, jedno wyjazdowe, jedno pomiarowe i zjazdowe. Oczywiście zjazdowego nie będę robił. dwunasta siedem, więc siedemnaście minut minęło, tracimy sekundę i siedem dziesiątych i jeszcze mam w, w rękawie asa. Jest to jeden tryb silnika, który zwiększy moc. Ale jeszcze to zostawiam. Na razie zobaczymy, jaki czas zrobię z mniejszą ilością paliwa, z tak naprawdę ilością kwalifikacyjną na jedno okrążenie pomiarowe. Dobra, przygotowuję się. Już teraz przejeżdżam przez nawrót. Ustawiam baterię na push. Tutaj jeszcze damy na baterii. Jeszcze nie używamy tego maksymalnego trybu silnika i rozpoczynamy okrążenie z kwalifikacyjną ilością paliwa, czyli z bardzo niską. Pierwszy zakręt, żeby niezbyt szeroko wyjechać. Trochę za szeroko, ale jeszcze jest ok. Próbuję zrotować ten bolid, nie chcę się słuchać w tych wolnych zakrętach, ale już widzicie, że jest zysk z tą mniejszą ilością paliwa. Zakręt numer cztery. No i tutaj już sporo zyskałem, trzy dziesiąte. Może nawet sekundę jestem w stanie zyskać na przestrzeni całego okrążenia. Zobaczymy. Tutaj lepiej. Zawsze mam problem, żeby skleić przód. Za późno się składam. Cztery dziesiąte na minusie.
Poczynamy trzeci sektor. Niezbyt schludnie, bo ominięty wierzchołek był tam. Ale jak widzicie, czas jest konkurencyjny. sześćdziesiątych na minusie. Jeszcze będzie brakować trochę do czasu Hamiltona z S Q trzy. Trochę za późno zahamowane. Ominięty wierzchołek, ale duży zysk mimo wszystko. I ostatni zakręt, będzie sekunda na minusie. Czas jeden trzydzieści jeden pięćset czterdzieści dwa. Oś, nie, siedem, siedem dziesiątych dokładnie brakuje do czasu Lewisa Hamiltona. Te siedem dziesiątych jestem w stanie znaleźć na pewno z tym trybem silnika. Zobaczymy. Wracam do boksu. Wyjeżdżam jeszcze raz na tor, już tutaj nic nie grzebię w setupie. Jedyną zmianą, którą mogę wprowadzić, to jeszcze tutaj podkręcić moc silnika, czyli M G U H, dać na motor i to zwiększy trochę moc. I zobaczymy, czy znajdę te siedem dziesiątych. Czy znajdę te siedem dziesiątych? Daję teraz charging. Jest dwunasta jedenaście i minęło dwadzieścia jeden minut i tracę siedem dziesiątych do czasu Hamiltona i dziewięć dziesiątych do Oscara Piastriego. Więc wygląda to bardzo obiecująco. Zobaczymy, czy uda się to już zrobić na tym okrążeniu pomiarowym następnym. Dobra, dojeżdżamy. Stawiam baterię na push i moc silnika na motor. Także let's go! Czy to będzie już ta próba, która da nam ukończenie tego wyzwania pozytywnie? Zobaczcie, już tutaj na prostej zyskujemy. Za wcześnie najechałem, ale jest ok. Szerzej się wyniosę, żeby nabrać prędkości. Dwie dziesiąte już na minusie. Wygląda to obiecująco. Za szeroko tutaj w tym zakręcie numer cztery. Trzy dziesiąte na minusie. Szybkie zakręty. Lewo. Prawo. Wcześniej tutaj próbuję właśnie przyhamować do tych dwóch zakrętów. Trochę ominięty wierzchołek.
Ajajajajaj. Dobra, odpuszczam tą próbę. Niezbyt schludne okrążenie. Za dużo podsterowności. Więc wracam spokojnie, jeszcze trochę mam czasu. dwunasta czternaście. Dobra, próba numer dwa. Let's go. Wynosimy się na prostą startową. D R S, let's go. Wjeżdżamy do jedynki. Ciaśniutko. Drugi zakręt. Wynosimy się szeroko, żeby jak najwcześniej wcisnąć gaz. Już prawie trzy dziesiąte na minusie. Teraz czwórka, mocne hamowanie. Blisko wierzchołka. Teraz szybkie zakręty. Podwójny lewy. Jest ładna tutaj przewaga, pół sekundy na minusie. Teraz trzeci sektor. Nosimy się na najdłuższą prostą. Lekko tył uciekł. I zobaczymy, co to będzie. sześćdziesiąt na minusie. siedemdziesiąt potrzebujemy, bo aktualnie jeden trzydzieści jeden pięćset. Ponad trzysta trzydzieści, prawie trzysta czterdzieści na prostej. Nawrót. dziewięćdziesiąt na minusie. Come on. I ostatni zakręt. I chyba będzie. Chyba będzie. jeden trzydzieści pięćset sześćdziesiąt trzy. Udało się pobić czas Lewisa Hamiltona z kwalifikacji do sprintu oraz czas Oscara Piastriego minuta trzydzieści sześćset czterdzieści jeden z kwalifikacji do głównego wyścigu. Także udało się to zrobić w mniej niż pół godziny. Także tutaj o wiele łatwiej to wyszło. Myślałem, że będzie trudniej ze względu na to, że tam nowa nawierzchnia teraz jest w Szanghaju, ale no tutaj widocznie na tym torze i ten, e, bolid, e, ta ten modyfikacja jest bardzo dobra. Nie wiem, jak w McLarenie M C L trzydzieści osiem z malowaniem na dwa dwadzieścia pięć by mi poszło, bo ostatnio właśnie takim jeździłem, ale to jest w sumie to samo, nie że to samo auto, ale, e, ten sam moder robił te bolidy, więc hmm, ciekawe. Także widzowie, udało się tutaj pokonać ten czas, e, w miarę szybko.
I tutaj na pewno jeszcze jest potencjał na czasy poniżej jeden trzydzieści. No ale pamiętajcie, ja się tutaj nie porównuję z kierowcami F jeden i teraz sobie będę wmawiał, o, jestem szybszy od Lewisa Hamiltona. Tutaj po prostu dla samego kontentu, wyzwania próbuję pobić ten czas. Wiadomo, że tutaj jest wiele innych czynników, to jest symulator, to jest gra, to jest jakiś, jakaś modyfikacja, tor nie jest w stu procentach accurate, jeden do jeden, tak idealnie odwzorowany, więc wiele czynników, ale dla samego kontentu myślę, że spoko. Także widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wyścig, jutrzejszy wyścig o Grand Prix Chin będzie bardzo ciekawy. Kto wygra? Dajcie znać w komentarzu. Więc życzę wam wszystkim miłego dzionka i miłego oglądania jutrzejszego wyścigu. Cześć!